Cześć, witamy Was w trzecim... <laughs> Cześć, witamy raz.
Weź jeszcze raz.
<laughs> Dobra, nie zaczynamy jeszcze raz. Dzisiaj jesteśmy na poważnie. Witamy Was w trzecim vlogu tego kanału. Misiaki K i O, właściwie to Misiaki MM, Misiata i Misia.
Nie misiowata.
Dzisiaj będziemy robić Chubby Bunny. Ja mówiłam misiowata, a nie misie, misia.
Wczoraj mówiłaś misiata. Wczoraj mówiłaś misiowata.
A więc mam tutaj pianki, które śmierdzą i które nie są normalnymi piankami.
Tylko one są takie zakręcone.
Tylko kurde, nic nie widać. Dobra.
Weź wyjmij jedną i pokaż.
To nie widać tego, trudno. To są takie pianki, które były, to była jedna taka długa pianka, ale mieliśmy dwie takie długie pianki i my je poucinaliśmy na kilka kawałków.
Długa. Po prostu teraz mi musi oddać kasę.
One są ohydne. No właśnie, muszę jej oddać kasę za jedną. A ile kosztowała jedna?
3,99.
Okej. No i co, nie będziemy zwlekać, robimy Chubby Bunny.
Mamy torebki. Żyganie. Żyganko. Kiedyś robiłam to z kolegą. Wiesz którym? Tak. Który był u nas właśnie w Rozprzu. Kupiliśmy pianki jojo.
Bierz jedną.
Jojo. I one były dobre i ja dosłownie tylko do 5.
<clears throat> Pamiętaj, żeby tego nie gryźć i nie rzuć.
Dobrze.
3, 4.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny 1.
Chubby Bunny 1.
<laughs>
Chubby Bunny 2. One się ślizgają.
No, Chubby Bunny 2.
Chubby Bunny 3.
Czekaj na mnie. <laughs>
One pęcznieją.
Chubby Bunny 3.
Na pewno pięknie to wygląda.
Chubby Bunny 4. Nie, co ty robisz?
Przykleiła mi się jedna.
5.
Chubby Bunny 4.
5. 5 jest.
4 jeszcze.
Ja zrobiłam już 5, teraz ty. No rób 5.
Chubby Bunny 5.
6.
A gdzie Chubby Bunny?
<laughs> Chubby Bunny 6.
Chubby Bunny 6. Jaki rozlazły ryj. <laughs>
Chubby Bunny 7.
Chwila. Chubby Bunny 7.
No jesz.
Chubby Bunny 8.
Chubby Bunny 8. Ja jeszcze jakoś normalnie mówię.
Chubby Bunny 10.
A 9?
Tu nie wiem, Chubby Bunny 9.
Chubby Bunny 9. Chubby Bunny 10.
10.
10.
11 Chubby Bunny.
11. Chubby Bunny 12.
12. Ile? Żygaj. 20? Leci. Leci ci z ryja.
Już.
Żygać mi się chce. Przez Karolinę, bo to było obrzydliwy widok. Przez misiatą.
<laughs> Jak ty plułaś, to też nie było ładnie.
Robimy jeszcze raz drugą rundkę. Te dwa są twoje.
Fuj.
Nie, nie, nie pokazuj im żygów. Nie kładź przy instrumencie.
Dobra.
I się nie rozpychaj na tej pufie, bo ja... No.
Chubby Bunny 1.
1.
Chubby Bunny 2.
2.
No, mów Chubby Bunny.
Chubby Bunny 2.
Chubby Bunny 3.
Chubby Bunny 3. Będziemy robić w tym samym czasie, poczekaj.
Dobra.
No bo jest...
Daj mi piankę.
Chubby Bunny 4.
Chubby Bunny 5.
Nie starczy tyle.
No.
Chubby Bunny 6.
6.
Chubby Bunny 7.
Chubby Bunny 7.
Chubby Bunny 8.
Chubby Bunny 10.
Nie żygam przy widzach, co? Ja żygam przy widzach.
Ohydne.
No. <laughs> Wyplułam je.
Czekaj, wcześniej miałam 15.
A teraz miałyśmy po 9. Ja wtedy miałam 11 chyba, dlatego że nie mogłam już wytrzymać. Znaczy, no bo mi wylatywało w buzi, nie chciało mi się żygać, ale wylatywały mi.
No właśnie, one są śliskie takie.
No śliskie.
15, 16, 7, 15, 15, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 24 pianki.
Ale ten odcinek jest za krótki i zrobimy coś jeszcze.
Razem. Ja.
A nie, ja nie chcę mi się nie chce liczyć, że jestem
A ja 11 miałaś, tak?
słaba z matmy, Karolina, co ja słyszałam? To nie było to.
To było to.
To nie było to.
To było to.
Mam nadzieję, Dobra, misiata.
No i znowu powiedziałaś moje imię.
Nieważne, oni i tak znają nasze imiona. A więc tak,
Tak ogólnie to ty zjadłaś 20, ja zjadłam 26.
zrobimy coś jeszcze. Ja nie jestem dobra z matmy, nie chcę się liczyć. Zrobimy coś jeszcze, tylko że...
No 11 dodać 9, Jezus.
O Boże, kurde, cicho, nie przy widzach. Zrobimy coś jeszcze, tylko że jest problem w tym, że nie wiemy co.
Pogramy na cymbałach.
Nie. Ale ja wam zagram. Weź nie pokazuj im żygów, bo nie będą nas oglądać. Jeśli ktoś nas w ogóle ogląda, ale może to jest
Na naszej klasie ktoś w ogóle jest jeszcze?
Nie chodź na stronę naszej klasy na Facebooku.
A, jest tak?
Boże. Jest czwarta B. Grupa czwartej B. Dlaczego się bawisz swoimi żygami, się pytam. Słuchajcie. I piszcie w komentarzach, co wy usłyszycie za melodię. Ty nie mów, bo nie chcę, żebyś zepsuła zabawę.
Dobra.
No.
Banalne.
Nie.
Daj, ja zagram, wiem.
<laughs> Nie, ja tu jestem od muzyki specjalistką, ty od sportu nie wiem, od czego chcesz być, możesz być specjalistką, ja jestem od mody i od muzyki.
Ej, cała się kleje. Ty jesteś od sportu.
Nie!
Pięknie! Ja się...
Ale ja bym się mogła z wami założyć o to, że ja umiem śpiewać. Piszcie mi w komentarzach, co mam zaśpiewać. Ja was proszę, żebyście to pisali, żebyście mnie tak nie olewali. W ogóle nas nie olewali, bo my nie jesteśmy tak jak wszyscy youtuberzy, czyli że nie o to chodzi, nie porównuj się do tych najlepszych.
Sławni. Rezi. Cicho.
Nie jesteśmy jak ci dobrzy youtuberzy, nie, jak wszyscy normalni youtuberzy, że nie wiem, chcemy zrobić hajs z YouTubie, po prostu chcemy być znane, chcemy, żeby, nie chcemy się czuć takie odrzucone, że nie chcemy się czuć takie nieważne dla świata.
Długo jeszcze będziesz gadać?
I dlatego, no właśnie, widzicie, jaka Karolina jest chamska?
Przepraszam.
No. I piszcie.
Ona ma PlayStation w pokoju.
No i co? Telewizor mam w pokoju, PlayStation. Mam się czym jarać? Nie.
Masz.
Nie. Bo i tak nie korzystam, bo mi się zgubił kontroler. <laughs>
Tam leży.
Nie ten! Nie ten.
A, to wiem, który.
Nie ten. Ten taki, co się macha jakby Musisz się na mnie drzeć od razu.
No wiem! Też mam go. No wiem!
Więc robimy. Karolina, widziałam to, wiesz?
Dobrze, Oktawio.
Jestem misiata.
Ty już czwarty raz powtórzyłaś moje imię. A zagraj
<laughs> I tak gra spec od muzyki.
w laskotek na płotek.
Ale to nie jest pianino, na tym się nie da chyba.
Da się.
Chwila. Muszę najpierw obczaić. Dalej nie chcę.
No.
Bo to głupio brzmi na tym. <laughs> Dobra, nieważne, co teraz możemy robić, żeby nie nudzili się, bo my nie chcemy, żebyście się nudzili. Możecie napisać w komentarzach, co chcecie. W ogóle zapomnieliście chyba o tym, że my możemy was pozdrawiać w odcinkach, możemy was polecać i skoro nie mamy teraz kogo pozdrowić ani polecić, a chcemy, żeby ktoś jednak był pozdrowiony albo polecony, to ty kogoś możesz polecić, kogo chcesz z całego YouTube'a.
Pozdrawiam SKKF. Znaczy polecam.
O, SKKF-a poleca i pozdrawiam. No a ja pozdrawiam.
Tak tego nie ogląda.
No tak.
A ty?
A ja pozdrawiam Oliwię Rzeźnik. Nie szukajcie jej na Facebooku, błagam was. Naszą koleżankę.
No to.
I teraz nie będę mówiła nazwiska. Martę z naszej klasy. Krystiana, tego frajera z naszej klasy nawet pozdrawiam. Na której na każdej lekcji po prostu musi dać dupę, musi ryczeć, musi iść do toalety. Mogę wam powiedzieć tylko, że jesteśmy od czwartej klasy w górę, od gimnazjum w dół. A on ryczy na lekcjach. On na każdej lekcji idzie do toalety. Nie rozumie ułamków. Po prostu to jest dziecko.
Nawet tabliczki mnożenia nie umie.
No. No. Co możemy zrobić teraz? Pozdrawiam jeszcze kogoś, co mogę pozdrowić?
Boże. Naszą panią!
Pozdrawiamy naszą panią Małgosię, która tego nie ogląda, jakby się dowiedziała o tym kanale, to ciekawi mnie jej reakcja.
Wow! Mózg rozryw.
Wow. Co wy jesteście? Jakieś głupie, no to nie jest dla dzieci, to jest dla dorosłych coś. O Boże, możecie sobie oglądać jakieś głupawe pornosy na YouTube, ale no, <laughs> ale robić filmiki, no Boże, na tym się zarabia, a na jakie konto bankowe będziecie? To w ogóle brać, wy jeszcze nie macie konta, ale...
Na pani konto!
No pani konto. A to może być. Ej, robimy głupawe miny teraz. Na 3, 4 i nie ma olewania mnie, jasne? Masz zrobić coś śmiesznego. 3, 4. Olałaś mnie, nie lubię cię, nie lubię cię, nie gadam z tobą.
Czekaj, bo ja nie... A, już wiem.
Dobra, 3, 4. To nie było śmieszne. Ja zrobiłam taką sierową minę, a ty mi takie gówno pokazujesz, co każdy zrobi. <laughs>
Nie, możemy porzucać w siebie hamburgerami.
Patrz, jaki piękny kwiatek. Jaki kwiatek? <laughs> Ptaszek.
Ja myślałam, że kwiatki latają.
I robimy imprezę?
Są narkotyki z nieba.
To nie są narkotyki.
Narkotyki.
A robimy imprezę.
No dobra.
<laughs>
House party, house party.
O, skończyłeś. No to teraz narkotyki z nieba, la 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 la.
Jeszcze.
<laughs> Dobra. Narkotyki z nieba, sia la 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 dupa. <laughs>
<laughs> Ej, weź je trochę polisz narkotyki. <laughs> Kończyły się.
Co to? Jest <gasps> kolce!
Ślędy.
Dobre! No, no, no.
Mogę opowiedzieć kawał?
Nie. <laughs> Dobra, dawaj.
Dobra. Jasiu przychodzi do domu ze szkoły, a mama mu mówi: Jasiu, masz 50 zł i idź na zakupy. No to Jasiu tak idzie na zakupy. No i tak patrzy w sklepie taki wielki miś po 50 zł. No tak on tak, a kupię sobie go, a co? Mam hajs, to se kupię. No i sobie kupił, no i tak stwierdził, kurczę, już nie mam pieniędzy. A, pójdę do cioci, pewnie mi da kilka groszy. Poszedł do cioci, a tam był kochanek cioci, nie? No i akurat wujek wracał z pracy. Jasia, nie? No i Jasia i ciocia złapała Jasia i tego jej kochanka i wrzuciła ich do szafy, nie? I cicho. Nie? I Jasiu tak siedzi w szafie i tak patrzy na niego, on tak się na niego patrzy i nie tak, kupi pan misia? A on mówi, nie mam czasu. Za 10 minut, kupi pan misia? Mówiłem ci już, że nie mam czasu. Kup pan misia, bo będę krzyczał. Dobra, po ile ten miś? 50 zł. No dobra. Nie, w 10 minutach. Jasiu mówi, oddaj pan misia. No przecież od niego kupiłem się od niego. Kup pan misia, bo będę krzyczał, nie? No to tak, daj pan misia, kup pan misia, daj pan misia, kup pan misia. No i tak Jasiu wraca do domu z pełnymi torbami i z miśkiem pod pachą. Później się rozklei. Nie? I tak karetka jechała. Nie?
Ile trwa ten kawał, kurde?
Trochę. <laughs> Nie? No i tak przychodzi do domu, mama mówi, o nie Jasiu, na pewno kradłeś, idź do spowiedzi. No to Jasiu tak idzie do spowiedzi i tak ksiądz się pyta, po co tu przyszłeś, mój syn, nie? Jasiu na to, ja w sprawie misia, a ksiądz na to, mówiłem ci już, kurwa, że nie mam pieniędzy.
Ha, ha, ha. Jeju, jakie śmieszne.
A teraz ty.
A więc <clears throat> przychodzi Jasiu do mamy i prosi o 5 złotych. Mama się zapytała się Jasia, a na co ci 5 złotych, Jasiu? <clears throat> Jasiu odpowiada, chciałem sobie kupić loda i lizaczka. Mama odpowiada, no dobrze, daję 5 złotych i Jasiu wychodzi z domu z tymi 5 złotami. Przychodzi do porn klubu. Pyta się pana prowadzącego, co można zrobić za 5 złotych? Wsadzić i wyjąć. Nic nie rób.
Dobra.
Wsadzić i wyjąć. Jasiu wsadza. Jasiu, dlaczego nie wyjmujesz? Bo mam tylko 2,50. Ale wiecie, o co chodzi w tym wsadzić i wyjąć, nie?
No Jezu.
Porny klub.
A wiesz, że ja znam ten kawał od Kuby. Ha, ha, ha. Mam pomysł. O, ej, to jak spinka. <laughs> Typy, pada deszcz. Karolina? Pianka. A co to? Ej, to jest kutas? <laughs> Ej, no bo to co wam to przypomina? Piszcie w komentarzu, co wam to przypomina. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Mamy... Wow! Yeah. I...
Jak to fajnie wygląda. To z twojej buzi leciało.
<laughs> Ej, dobre. Ej, dlaczego mnie to nie...
Masz.
Nie, oddawaj mi tego. Dlaczego wszystko idzie do ciebie? Dobra.
Masz.
<laughs> O Boże. Smutasz? Ej. Nie, nie, nie. Chodź tu do mnie. A, co to? To jest nie fair.
<laughs> Piwko. Nie, nie, masz.
Pali ci się łepety na czacha dymi. Gdzie to jest? Aha, <laughs> za tobą idzie. Dobra, już Karolina, już. <laughs>
Ej.
Nie, ja nie chcę mieć krowy na głowie, sorry. No nie patrzaj mnie.
Ej.
Ja chcę mieć piesia. Dawaj piesia.
Daj piesia, daj piesia.
Daj. Gdzie jest piesio? O ja! Panda chce. Ja! Ale za dużo to panda jest.
<laughs>
Królisia chce ja. No nie!
Au.
Dla... Pozdro dla Banyku!
Teraz masz renifera.
Dobra, już koniec. Cześć, mam co? <laughs> Patrzcie, jaki słitaśnie baranek, idę spać, bo jestem baranek, a baranki chodzą spać. Karolina ma dzisiaj urodziny. Misiata ma urodziny.
<laughs> A może im powiem, kiedy mam urodziny, co?
Policjant. O!
Zaczynasz?
Słuchajcie, ja mam urodziny 31 sierpnia, wiem.
Starsza jesteś.
No! Zaraz się uczę, już!
No.
Ja mam urodziny 31 sierpnia i wiem, że to jest jeszcze dużo czasu, ale jak będziecie chcieli, no to możecie nam wysyłać pozdrowienia, nie wiem, w kopertach jakieś gunwo. Mój adres to jest Rozprza 32G, a ona się urodziła i podaj też adres.
Nie pamiętam. No dobra, no to... Ja się... <laughs> Daj koronę.
Nie.
Ja się urodziłam 22 września. 22 września 2003.
Nie mów im!
A no dobra, nieważne. Nieważne. Tak, urodziłam się 22 września. Tak, wiem, jestem młoda.
Gdzie? Gdzie? Jaki dom? No, adres.
No, a adres to jest Rozprza, ulica Piotrkowska 53B.
A powiedziałam ulicę? Też Piotrkowska 32G. G. Ja mam G, ona ma
B.
32G. No mów, nie.
53B.
53B.
Nasza koleżanka ma... Nie chcę być studentem. Chcę być pielęgniarką.
Jesteś elfem. Uuu. No. Misia. Ej, ona mi zabiera te fajne. Ja chcę arbuza. To ja chcę gwiazdki. Ej, to nie fair. Dobra, to może sobie się...
Nie chcę.
Chodź tu, mi się da. No chodź, podejdź. Podejdź, ale jesteś chamska, no dawaj. Nie bój się, nie?
Chodź. Teraz ty!
Fajnie.
Ho! Ej, bo oni się nudzą.
Dobra, słuchajcie, kończymy odcinek. Na koniec zrobimy tylko jeszcze jedną, ale to bardzo, bardzo zwariowaną rzecz. A otóż, nie ruszaj się. Bądź w takiej pozycji i się nie ruszaj. Nie ruszajmy się obie, okej? Nie, no nie ruszaj się.
Nie ruszaj się.
Ej, tobie też leci para z uszu.
Nie, co to było? Cicho, nie ruszaj się. Karolina! Nie. Poczekaj, bo już coś skornopściłaś przecież. No co ty robisz? Karolina miała się nie ruszać. <laughs>
Jak gusto.